Siema, witam w sobotę. Ktoś mnie jakiś czas temu w komentarzach prosił o filmiku, co sądzę o Bitcoin S V, czyli Bitcoin Satoshi Vision. No więc nagrywam filmik. Jest sobie taki fajny artykuł na f x mag kropka p l, link w opisie, który ogólnie opisuje Bitcoina S V, historia notowania, opinie, opis ogólny. I tak sobie wziąłem takie najważniejsze rzeczy tutaj w notatnik, które niestety spowodowały, że dla mnie ten projekt jest niewiele wart. Po prostu są pewne fakty, które mnie tu mocno zniechęciły. Bitcoin S V, zacytuję, rozwijany jest przez firmę nChain, należącą do kontrowersyjnego Craiga Wrighta, podającego się za twórcę Bitcoina. No i tutaj już zapala nam się czerwona lampka, albo za, chociaż przynajmniej żółta. Z kolorem żółci, kurwa. Jakim, jakim anonimowy był Satoshi Nakamoto? No tak, jednym z głównych promotorów B S V jest również Calvin Ayre, właściciel portalu i kopalni CoinGeek. White Paper Bitcoin S V został opublikowany szesnastego sierpnia osiemnastego roku, zaś Craig Wright odważnie stwierdził, że jest to wersja protokołu Bitcoina najbliższa wizji, jaką w swoim white paperze, no tam wiadomo, w dwa tysiące ósmym stworzył Satoshi Nakamoto. Wright prowokacyjnie nazywa również B S V jedynym prawdziwym Bitcoinem. Czyli już mamy tu jakieś takie, hmm, pewne takie zalążki marketingowe, mocno agresywne, tak? Ściągając na siebie niechęć wielu uczestników rynku, w tym moją. <laughs> Obecnie przez wielu krytyków B S V nie jest nie bez podstaw, uwaga, jest uznawany za całkowicie scentralizowaną sieć ze względu na skupienie ponad osiemdziesiąt procent całkowitej mocy obliczeniowej sieci, hash rate, w trzech pulach miningowych należących do twórców, uwaga, i promotorów projektu CoinGeek, należących do Calvina Ayre'a. No, B N G Pool i S F Pool bezpośrednio związane z Craigiem Wrightem. No to, no słuchajcie, no to taki zamknięty, można powiedzieć, system, który nie ma zbyt dużo wspólnego z wizją. No ale dobra, może ja się nie znam, może jestem idiotą. Ale dla mnie to jest już takie, no trochę śmierdzące, tak? Dobra, i teraz bierzemy sobie drugi taki jakby podrozdział tego artykułu. Bitcoin S V jest aktualnie notowany na ponad siedemdziesięciu giełdach kryptowalut, tracąc jednak głównie źródło płynności. A płynność jest to jednak jakoś tutaj podstawą, jeżeli chcemy nim handlować. Tak? Jakim była giełda Binance? No, Binance dosyć duży gracz, tak? Jej administracja zdecydowała się o usunięciu B S V ze swojej platformy po groźbach Craiga Wrighta z końca marca tego roku wobec osób, które zaprzeczają, że jest on twórcą Bitcoina. No to jest trochę komedia, no to jest komedia po prostu dla mnie, nic więcej. Decyzję o usunięciu B S V podjął założyciel i yy, prezes giełdy Changpeng Zhao. Uruchomiło to akcję z kryptowalutowej społeczności, szczególnie na Twitterze, nazwaną The List Bitcoin S V, <laughs> hashtag kurwa, do której przyłączyły się między innymi kantor kryptowalut ShapeShift oraz giełda Kraken, też znana, odpowiadająca wówczas za około dwa procent dziennego obrotu B S V. Słuchajcie, po wprowadzeniu ankiety na Twitterze Binance zakończył możliwość tradingu na parach z B S V dwudziestego drugiego kwietnia, zaś Kraken dwudziestego dziewiątego. Decyzję o cofnięciu wsparcia dla Bitcoin S V Podjęła również administracja webowego, dostępnego z poziomu przeglądarki internetowej portfela blockchain kropka com. No, też wiadomo, podstawa. Aktualnie największa płynność Bitcoin S V dostarcza giełda H I T B T C, która jest, no nie ukrywamy, niszowa. Yy, oprócz tego B S V wciąż dostępny jest na wielu czołowych giełdach, takich jak O K X, Huobi, Bitfinex czy Poloniex. Z Poloniexem to pamiętam, jakieś były też historie niestworzone. <laughs> Polskie giełdy kryptowalut, które mają w swojej ofercie B S V to BitBay oraz CoinRoom. No i to już są takie typowe yy, techniczne sprawy. Artykuł jest dosyć obszerny, każdemu polecam na spokojnie się zapoznać i samemu wyciągnąć opinię, ile to jest warte. Jest tu dużo takich technikaliów programistycznych, których ja kurwa nie znoszę. Ja tu chcę wiedzieć wprost, jakie to ma zalążki, tak? Ale niestety cała ta otoczka <laughs> tego kontrowersyjnego założyciela, no bardzo mnie zniechęca jako inwestora. Także no, dla mnie to jest, to jest nikłej jakości. Ech, no, także jeszcze raz zapraszam do artykułu. Dziś było krótko. Możecie mnie zhejtować, nie wiem, że tam chuja się znam, tam taką pierdolisz, jak zwykle jak i o Bitcoinie pierdoliłeś, że to jest zajebiste i w ogóle, dobra, może jest zajebiste, może wzrośnie, ja nie wiem, mnie nie przekonuje, chcieliście znać opinię, to ją podaję, tak? I chuj. Ja jestem bardziej tu konto... no, kontrowersyjny, <laughs> kontrowersyjny też, ale taki bardziej, no, mam klasyczne podejście. Ja już od dłuższego czasu, może tu sobie włączę jeszcze wykresy, ja już od dłuższego czasu właściwie nie interesuję się projektami I C O. Czekam na nowe projekty, które są lepiej y, zorganizowane prawnie, czyli te I P O, nie I P O, te S T O, przepraszam, S T O, o których mówiłem, jak byłem na konferencji w Warszawie. Y, sam Bitcoin, ja zajmuję się tylko i wyłącznie Bitcoinem, tak? Tylko na nim sobie handluję, uważam go za taki, taki swoisty indeks całej branży kryptowalutowej i proszę bardzo, kupiłem tutaj, sprzedałem tutaj, zyskałem jakieś piętnaście procent. Za szybko sprzedałem, no ale trudno, mi tyle wystarczy. Chociaż sobie obiecałem, że dojdę do tych, no, sześciu tysięcy, no trochę zabrakło, no dobra, jebać. Zysk jest, a od zysku, jak to się mówi, jeszcze nikt nie zbiedniał. <laughs> No, także tyle co do Bitcoina S V. Zapraszam do komentowania. Siema, cholera.